Cześć! I zapraszam Was dzisiaj na finał Super Puchar Polski. Oczywiście w FIFA będzie Puchar Polski. No i zmierzy się mistrz oczywiście kraju Raków Częstochowa kontra były mistrz Legia Warszawa. Więc no tutaj będzie niesamowity bój. No i zobaczymy, kto tutaj wygra. No ja myślę, że Gutkowicz, Gutkowicz, Nowak, tutaj mamy, jak widzicie, skład Rakowa. Zobaczymy, kto wygra. Czy Raków Częstochowa, czy Legia Warszawa? To się okaże. Ten mecz będzie komentował Tomasz Smakowski i Jacek Laskowski. Widzimy się oczywiście po pierwszej połowie meczu. A spotkanie, jak chcecie oglądać, to oczywiście leci. Teraz jest dalej zero zero, więc pewnie nie wiem, czy są jakieś akcje, czy, czy, czy nie, czy są strzały jakieś ładne na bramkę, czy to po prostu bramkarze tak dobrze bronią. Na razie jest zero zero, więc zobaczymy, jak będzie dalej. No to bez przedłużania przechodzimy do pierwszej połowy meczu.
Finał Krajowego Pucharu to zawsze wyjątkowy dzień w piłkarskim kalendarzu. Również w naszym kraju to coraz ważniejsze wydarzenie. Dzisiaj zmierzą się tu dwie drużyny, które wyszły zwycięsko z meczów w pucharowej drabince. Na to spotkanie zapraszają Państwa serdecznie Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Raków Częstochowa zmierzy się z warszawską Legią.
Kibice obu klubów mają dzisiaj swoje święto, bo droga do tego finału Pucharu Polski nie była łatwa. To jest jednak przystanek końcowy, a któraś z tych drużyn dołoży do swojej gabloty nowe trofeum. Mam nadzieję, że mecz przebiegnie w spokojnej atmosferze, a emocje zapewnią nam piłkarze, a nie wybryki na trybunach.
Oto wyjściowy skład Rakowa Częstochowa na dzisiejsze spotkanie. Wyjdą na boisko w formacji jeden trzy cztery trzy.
To taktyka stworzona do atakowania skrzydłami, bo w fazie ofensywnej boczni pomocnicy wspomagają skrzydłowych, a ci przesuwają się do środka pola. W tym przypadku ważny jest jednak błyskawiczny pressing po stracie piłki, bo inaczej można nadziać się na kontrę, w której obrońcy zostaną pozostawieni samym sobie w obliczu liczniejszego przeciwnika.
Oto skład, w którym zaczyna ten mecz Legia. Wydaje się, że zagrają w ustawieniu jeden trzy pięć dwa. Co to według Ciebie oznacza, Jacku?
Prawdopodobnie chcą zdominować środek pola, zyskać tam przewagę liczebną, a jednocześnie zabezpieczyć bramkę. To bardzo uniwersalna taktyka, choć jeśli boczni pomocnicy nie przyłożą się do gry defensywnej, drużyna może mieć problemy po bokach obrony. To stamtąd mogą spodziewać się największego zagrożenia ze strony rywala.
Oj, zupełnie mu ta piłka zeszła. Bramkarz wręcz rozbawiony odprowadził ją wzrokiem za boisko.
Nie wiem, co myślał. Być może uznał, że nie ma nic do stracenia. Sądzę jednak, że koledzy mają mu to za złe.
Gwizdek, chorągiewka w górze, czyli już wiemy, spalony. Szkoda.
Szkoda, bo przecież zamiast wracać przed linię spalonego, wystarczyło przepuścić tę piłkę.
Kapustka. Tracą piłkę. Raków ma sporo przestrzeni w bocznej strefie boiska. Niezły pomysł na akcję, ale ostatecznie górą wyszli z tego obrońcy. Może im dać prowadzenie! Co za blok! Brawo! Ależ go ograł teraz. Uwaga, strzał! Oj, ale teraz zmarnował setkę.
Raków powinien prowadzić. Fatalnie się zachował w tej sytuacji.
Josue. Częstochowianie tracą teraz piłkę. Szansa na objęcie prowadzenia. No i jest! Proszę Państwa! Pada pierwsza bramka w finale tej edycji Krajowego Pucharu.
Zobaczmy to jeszcze raz. Futbolówka trafiona głową wpada do siatki. Nie ma wątpliwości, nie każdy by potrafił coś takiego strzelić. Jutro niemało dzieciaków będzie próbowało to powtórzyć. My możemy jedynie pogratulować.
Otworzył nam się wynik. Jest jeden zero. Slisz. Kapustka. Josue. Dobry teraz atak na piłkę. Pewnie się czuje z piłką. Odważnie prowadzi atak. Okazja teraz! Rykoszet! Ta interwencja ratuje zespół przed stratą gola. Głębokie dośrodkowanie z rzutu rożnego. Przecina teraz dośrodkowanie. Mamy gwizdek i sędzia wskazuje na jedenasty metr.
Szansa na odskoczenie drużynie przeciwnej. Tak jest! Trafiony, zatopiony. Pewne uderzenie z jedenastego metra. Piłka w siatce. Na razie dwa zero. Mladenowicz. I teraz wojskowi tracą piłkę. Dobrze odebrana piłka. Rywale zaczną z autu. Raków Częstochowa teraz napiera. Zrobiło się dużo miejsca na skrzydle dla Legii. Okazja! O, prosta sytuacja i gol!
No i ponownie akcja bramkowa. Obrona wywiedziona w pole zawiodło krycie i skończyło się na tym, że piłka zatrzepotała w siatce.
Mamy teraz wynik dwa do jednego. Bartosz Kapustka. Dobra intuicja, jest przejęcie. Dośrodkowanie na bliższy słupek. Bądźmy szczerzy, to była łatwa interwencja. Pierwszą połowę spotkania mamy za sobą. Czas na przerwę.
No i koniec pierwszej połowy spotkania. Na razie Raków Częstochowa prowadzi z Legią Warszawa dwa do jednego. No, <clears throat> no tutaj walka jest zacięta naprawdę w, w tym spotkaniu. Jedna i druga drużyna walczy niesamowicie. Ale kto tutaj wygra, no to się okaże. No na razie wielka niewiadoma. Na razie prowadzi e, Oczywiście Musulnik nie wchodzi, tylko wchodzi Wdowiak za Gutkowicza. No i możemy Korgin, Kochergin wejdzie sobie za niego. No i tak możemy przejść do drugiej połowy meczu. No na razie Raków Częstochowa prowadzi, czyli my dwa do jednego, więc zobaczymy, jaka będzie druga połowa. Wszystko się może wydarzyć jeszcze.
Wrzawa na trybunach stadionu, bo piłkarze właśnie zaczęli drugą połowę wielkiego finału Pucharu Polski. I strata posiadania piłki. Josue. Tomasz Pekhart. Kun. Raków ma sporo przestrzeni w bocznej strefie boiska. I dobrze teraz w obronie. Mamy gwizdek i po tym przewinieniu sędzia wskazuje na jedenastkę. Jeśli to strzelą, zyskają większą przewagę w tym meczu. I jest bramka! Piłkarz jeszcze ostatni raz spojrzał na bramkarza, a potem spokojnie posłał piłkę do siatki.
Raz jeszcze możemy popatrzeć. No, perfekcyjnie wymierzony strzał w górny narożnik bramki. Tak właśnie należy wykorzystywać rzuty karne. Piękny gol.
Na tablicy wyników trzy do jednego. Legia może zaatakować skrzydłem. Dużo się tam teraz miejsca zrobiło. I doskonała okazja! Nie, jak się goni wynik, to nie można marnować takich sytuacji.
Tak, a była to świetna okazja, by wrócić do gry.
Najpierw gra została puszczona, ale teraz sędzia wraca do tego faulu i pokazuje żółtą kartkę.
Tak, dobre sędziowanie. Z jednej strony granie traci na płynności, a z drugiej przewinienie nie uchodzi na sucho.
Rzut wolny dla Rakowa. Sędzia ma dość takich zagrań i ostrzega teraz, że następne takie przewinienie skończy się od razu żółtą kartką.
No tak, trzeba gdzieś postawić granicę.
Podanie do Patryka Kuna. Obrońcy wyjaśniają sytuację po tej wrzutce. W każdym razie zagrożenie zażegnane. Josue.
Wszołek. Ciekawie zaczyna wyglądać ta akcja wojskowych, ale nic z tego nie będzie. Akcja spaliła na panewce. Zawodnik Rakowa faulowany, ale sędzia nie przerywa gry. Nie powinien sobie pozwalać na takie wejścia, przecież ma już na koncie żółtą kartkę. Sędzia wyciąga drugą żółtą kartkę, to oczywiście zmieni układ sił na boisku.
Z jedną kartką na koncie nie można już sobie pozwalać na takie zagrania.
Podanie do Wdowiaka. A jednak offside, chociaż wydawało się, że podanie jest w tempo. Zostało dwadzieścia minut do końca tego meczu. Teraz naprawdę świetna piłka. Nie ma gola, tylko poprzeczka. Zagrożenie zażegnane przez linię obrony. Cudowne zachowanie w obronie. Bramka wisiała w powietrzu.
Ale chwileczkę, chyba będzie bramka.
Co za okazja! Z tak bliska to powinien być gol!
Golkiper Tomku był tu na straconej pozycji, ale broni.
Dośrodkowanie spokojnie wyłapuje teraz bramkarz. Ruszył do ataku, chyba wie, co chce zrobić. Nie patyczkował się teraz, wybił daleko. Ruszają do kontry. Jak to się skończy? Spójrzmy, sam na sam z bramkarzem. Gol! Jeszcze w tym meczu nie skończyły się emocje. Jeszcze będzie gorąco.
Warto chyba zauważyć, że obrona mogła w tej akcji zachować się lepiej. Zabrakło jednak asekuracji i w efekcie mamy gol.
A zatem jest teraz trzy dwa. Częstochowianie dostają rzut wolny. Patryk Kun przy piłce. Będzie ostateczny cios! Tu mogła paść fantastyczna bramka, ale bardzo przytomnie zachował się obrońca. Wrzutka, jest tam Patryk Kun. Słaba centra, bramkarz bez trudu chwyta. Kapustka. Wojskowi nie składają broni. Muszą strzelić w tej akcji, że jeszcze mogą szukać dobitki. Ależ mu to odebrał w kluczowym momencie. No i będą teraz jeszcze dwie minuty doliczonego czasu. To może być groźne. Będzie kontra?
I tym samym mecz dobiega końca. Mamy zwyciężczynię turnieju.
Gdy jedna strona triumfuje, druga rozpacza. Zapisała się nowa karta w historii.
Proszę tylko spojrzeć na ten kontrast emocji. Zwyciężczynie promienieją, przegrane muszą natomiast pogodzić się z porażką. Ale zdecydowanie wygrały lepsze.
Widać, ile to dla nich znaczy. Co za duch walki.
Naprawdę fantastyczna chwila dla wszystkich w tym klubie. Cudowny moment, bo właśnie o tym się marzy, gdy zaczyna się grać w piłkę. Już na podwórku każdy chciałby zagrać w wielkim finale i wznieść puchar.
To prawda, Tomku, nic w futbolu nie smakuje tak jak trofeum. A teraz wreszcie trafia w ich ręce i idzie w górę. Oto zdobywcy pucharu.
Widać teraz, ile to znaczy i dla drużyny, i dla całego sztabu. Piękny obrazek, Jacku.
Wiadomo, w pucharach zawsze jest jakiś element szczęścia, ale szczęściu trzeba pomóc, żeby potem cieszyć się nim tak jak oni.
Puchar zdobyty. Zwyciężczynie mogą w końcu odetchnąć z ulgą.
Na trofeum zasłużyli też ich kibice. Rzadko spotyka się na stadionach tak piękny doping, jakiego dostarczyli fani i fanki tego zespołu. A teraz cieszą się zwycięstwem wraz ze swymi bohaterkami.
To prawda, Jacku. Pora na zdjęcia. Kiedyś byśmy powiedzieli, że jutro trafią na nagłówki gazet. A tymczasem teraz, za chwilę pewnie wylądują na portalach i profilach społecznościowych.
Czasy się zmieniają, ale radość i duma z takiej pamiątki pozostaje na długie lata.
Zaczęli. Już dziś przekonamy się, kto sięgnie po krajowy puchar. Ależ go ograł teraz. Uwaga, strzał! Oj, ale teraz zmarnował setkę.
Raków powinien prowadzić. Fatalnie się zachował w tej sytuacji.
Szansa na objęcie prowadzenia. No i jest, proszę Państwa! Pada pierwsza bramka w finale tej edycji Krajowego Pucharu. Okazja teraz. Rykoszet. Ta interwencja ratuje zespół przed stratą gola. Szansa na odskoczenie drużynie przeciwnej. Tak jest! Trafiony, zatopiony. Pewne uderzenie z jedenastego metra. Piłka w siatce. Zrobiło się dużo miejsca na skrzydle dla Legii. To prosta sytuacja i gol!
No i ponownie akcja bramkowa.
Jeśli to strzelą, zyskają większą przewagę w tym meczu. I doskonała okazja! Nie, jak się goni wynik, to nie można marnować takich sytuacji. Nie powinien sobie pozwalać na takie wejścia, przecież ma już...
Że też po tym uderzeniu.
Co za okazja! Z tak bliska to powinien być gol!
Golkiper Tomku był tu na...
Spójrzmy, sam na sam z bramkarzem. Gol! Jeszcze w tym meczu nie skończyły się emocje. Jeszcze będzie gorąco.
No i koniec tego meczu. Raków Częstochowa wygrywa Super Puchar Polski. No i zostaje super mistrzem. Oczywiście, no kto wygra, no to się okaże. Yy, jeśli chodzi o prawdziwy mecz, no to jest zero do zera. Nie wiadomo, kto wygra, czy Raków Częstochowa, czy Legia Warszawa. Może będą dogrywki tam yy, w tym prawdziwym spotkaniu. Na Polsat Sport jest transmisja cały czas. Więc no zobaczymy. Tutaj w każdym razie w FIFA wygrywa Raków Częstochowa, chociaż było bardzo ciężko, bo Legia tutaj prawie by już strzeliła wyrównującą bramkę, żeby był remis. No ale na szczęście Raków Częstochowa się tutaj zaciekle bronił. Nie dali sobie strzelić tej bramki, yy, która by zniweczyła o zwycięstwie. No i byłaby dogrywka. A tak to Raków Częstochowa zostaje supermistrzem Polski. Jak się Wam podobało spotkanie, to oczywiście zasubskrybujcie mój kanał, skomentujcie, ocencie. No i też oczywiście zapraszam pod materiałem na kanały innych <clears throat> youtuberów, właśnie Sebastianix, jeszcze inni tam będą, też z widzów. Więc jak ktoś też chce, to mogę zareklamować kogoś kanał. Nie ma żadnego problemu. Mogę to zrobić. Ktoś będzie chciał, to zareklamuję. No i czekam też oczywiście na wasze komentarze. Jak się wam spodobały bramki, która, które najlepsza oczywiście w całym spotkaniu.
No i trzymajcie się i do usłyszenia oczywiście w następnych materiałach na moim kanale.